Cześć, z tej strony Marcin, w tym odcinku wam pokażę, co będzie w nowym update'cie, który odbędzie się w sobotę o godzinie chyba 18. Więc będzie to update walentynkowy, więc będzie to update walentynkowy, taki pet zostanie chyba dodany, raczej dodany, jak sam twórca gry to opublikował. Nowy teleport, w sensie poukładane będzie, tak na to. I bo wcześniej było o tak, teraz będzie o tak i jeszcze tutaj to są po prostu te zdjęcia, które tam są, nie? Bodajże to będzie Golden Huge Hippomelon. To też Huge Hippomelon, tylko normalny chyba. Tu jakiś Hippomelon Dark, tu jakiś Hippomelon Dark Matter. Będą dwa takie Hippomelony i dwa takie Titaniki Hippomelony. To tak trochę wątpię, że będzie, bo to będzie Titanic Hubert, czyli pet, który miał zostać wprowadzony, ale nie został wprowadzony. Takie nowe jajka z petami. Takie pety, takie pety, takie pety. Nie wiem, to będzie beer. Walentynkowy beer to będzie, bo to będzie update walentynkowy. Takie dwa korgi. Super korgi może to będzie, nie wiem. Super korgi już był. Ale nie wiem, jak one będą się nazywać. I tu mamy nagranie. I tu mamy nagranie tego. I tutaj mamy nagranie tego Titanic Huberta. Zobaczmy je. Ale mi się wydaje, że to jest Pet Simulator Z. Jak to tak patrzę na to teraz. Ale wszystko możliwe. Nie wiem. O. No, dobry pet to nawet. Fajny. Taki, no fajny. I to w sumie tyle. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję.